Hello Irlandia, the Polish show on one oh three point two Dublin City F M. Join Hello Irlandia every Thursday at eight thirty to listen to the best of Polish music and community stories in Polish. Hello Irlandia w sto trzy i dwa Dublin City F M. Nasz głos na Zielonej Wyspie. Dobry wieczór. Witam w Hello Irlandia na antenie sto trzy i dwa Dublin City F M. Przed mikrofonem jak zwykle Kasia Forest. A dzisiaj w moim studiu gościem jest polska grupa improwizacyjna i mamy tutaj założyciela, czyli Rolanda Czaczyka. Witam Cię, Roland.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Oraz aktorów grupy improwizacyjnej, czyli
Rafał Wiśniewski, cześć.
Aniela Nowak, witam.
Rafał Orpel.
Polska grupa improwizacyjna działa już od kilku lat w Dublinie. Dokładnie ile?
Dwa i pół roku. Od dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego.
Macie już wkrótce swój jubileusz, będziecie świętować urodziny i o tym też będziemy rozmawiać. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym Was zapytać, jakie były początki Waszych działań teatralnych, które nazywacie właśnie nie działaniami teatralnymi, tylko improwizacyjnymi. Więc jakie te początki były?
Te początki były bardzo skomplikowane. Przywiozłem pomysł z Polski. Trafiłem na warsztaty teatralne, tak to było nazywane u mnie w mieście, w Ostrowie Wielkopolskim. Warsztaty teatralne prowadzone przez Matyldę Damięcką, która należy do klubu komediowego w Warszawie. I ona postanowiła z-, troszeczkę zmienić styl warsztatów teatralnych i stwierdziła, że zrobi warsztaty improwizacyjne. Było to trzydzieści godzin warsztatów improwizacyjnych. Kiedy przyleciałem, wróciłem tutaj do Irlandii, byłem tak podniecony tym faktem, że to, tym, co zrobiliśmy wtedy na tych warsztatach, że postanowiłem spróbować zrobić to tutaj. Na pierwsze spotkanie, które ogłosiłem na Facebooku, przyszła jedna osoba. Na czwarte spotkanie przyszło osób szesnaście, więc bardzo szybko to się rozwinęło. No i pierwsze założenie było istnienia grupy trzy miesiące. Aktualnie istniejemy dwa i pół roku. Przez naszą grupę przewinęło się ponad czterdzieści osób. No i cały czas improwizujemy, więc no, dla mnie to jest bardzo, bardzo duży sukces taki, ponieważ jest to moje dziecko i, i nadal istnieje. Dużo więcej niż trzy miesiące.
Jak to się stało, że trafiliście właśnie na polską grupę improwizacyjną? No i dlaczego właśnie teatr, a nie jakieś innego rodzaju działania artystyczne?
Oczywiście, jeśli chodzi o działania artystyczne, to ja studiowałam w Kaliszu w Studium Animatorów Kultury, teatr i taniec z fotografią, także już byłam wcześniej w Polsce związana z tym tematem. Tutaj z Rolandem poznaliśmy się przy okazji zupełnie innego projektu, ale jak tylko dowiedziałam się, że czymś takim się zajmuję, to zaczęliśmy współpracę.
No i jestem z chłopakami już, już jakiś czas, także dziękuję, że macie mnie <laughs> w swojej grupie. Na chwilę obecną jestem jedyną dziewczyną, która występuje z chłopakami i czasami do nas oczywiście przychodzą i zapraszamy bardzo serdecznie kobiety. Ja tu jestem, będę wspierać wszystkie panie.
A jak to z wami było, chłopaki?
Ja przyszedłem do grupy w marcu tego roku, miałem powiedzieć ubiegłego, ale ten rok się jeszcze nie skończył. Na początku tak troszeczkę z Rolandem mieliśmy takie, takie rozbieżne jakby wizje, ale teraz ciągniemy do przodu.
Już macie jedną wizję.
Nie, wizji jest nadal kilkanaście, tylko wybieramy te najlepsze. No.
Ja dołączyłem chyba najpóźniej z nas wszystkich, tak mi się wydaje, też w tym roku i, i, i po Rafale. Także dla mnie, dla mnie to było coś, coś nowego. Także, także przyszedłem zobaczyć, na czym to polega. No zobaczyłem, są takie gry improwizacyjne, rozgrzewka.
Tak.
Co, co, to, tak.
Najważniejsza rzecz.
Rozgrzewka, zabawa. Było coś fajnego, coś, takie, takie działania, takie zabawy właściwie improwizacyjne, które wyglądały niby prosto, ale tak naprawdę można łatwo się pomylić. I każdy z nas się mylił, przy, szczególnie w tych grach roz, takich rozgrzewkowych. Także to było coś, coś zupełnie nowego dla mnie, no ale dołączyłem tutaj i no jestem, jestem, jestem do dziś.
Planuję zostać.
Ale nareszcie się wyjaśniło, dlaczego Rafał tutaj jest między nami.
<laughs> Planujesz zostać.
Dla, dla rozgrzewki.
Ja bym chciał taką, to, to znaczy małą anegdotkę opowiedzieć o tym, jak Rafał spełnił moje największe marzenie związane z grupą improwizacyjną. Przyszedł po raz pierwszy na grupę i kiedy wychodziliśmy, mówi, czekaj, jak ty masz na imię? Pyta się mnie Rafał. Ja mówię, Roland. A, dobra, to już nigdy tego nie zapomnę, bo ja mam takie klawisze w domu, Roland. A ja mówię, ty grasz na klawiszach? On, no gram. A mówię, a co grasz? A tak sobie improwizuję. I właśnie wtedy spełnił moje największe marzenie, i, ponieważ zawsze marzyłem od samego początku istnienia grupy o tym, żeby mieć w grupie klawiszowca. I żeby grał oczywiście, tak, żeby grał.
Zaczęliście mówić właśnie o tych waszych działaniach, nie teatralnych, ale improwizacyjnych. W związku z tym mam takie, mam takie pytanie, czy właśnie, czy wasza grupa e, posiada jakiś wyraźny program artystyczny? Czy na przykład macie jakąś tematykę, jakąś tematyką się zajmujecie, wystawiając sztukę improwizacyjną?
To znaczy cały pomysł polega na tym, aby nie mieć tego założenia. Na tym polega improwizacja, ale to nie znaczy, że nie mamy jakichś takich ogólnych zasad tej gry czy ogólnego celu w tym, co robimy.
Istnieją ramowe zasady gier, ale wszystko zależy od publiczności, jaki nam, na, jaki nam narzuci temat.
Nie gramy według jakiegokolwiek scenariusza i nie mamy Tak jak w przypadku sztuki teatralnej przekazu dla widza czy, czy jakiegoś tematu, cała trudność tej zabawy polega na tym, aby ten temat zbudować w trakcie zabawy, czyli na bieżąco, i aby ten temat wynaleźć i go poprowadzić, tak aby widz mógł go, mógł go dostrzec, mimo że wcześniej go nie było. I to jest cała ta trudność, aby być błyskotliwym w tym, szybkim i umieć przykuć uwagę widza tematem, który powstał w tej chwili.
Czy w takim razie wasze sztuki improwizacyjne są czystą improwizacją, czy macie właśnie jakieś tam przygotowane teksty albo macie jakiś po prostu pomysł na to, co się będzie działo na scenie?
Powiem tak, tekstów nie mamy żadnych przygotowanych. Część tekstów przygotowuje nam publiczność, często z nich korzystamy. Tematy do gier przygotowuje nam publiczność. My tylko dajemy ramy gier. Ustalamy pewne zasady gier, których się staramy trzymać podczas. Na razie zajmujemy się krótkimi formami improwizowanymi. Jeszcze istnieją długie formy improwizowane, na które jeszcze, myślę, mamy czas, żeby je stworzyć, żeby je zagrać. Na razie są to krótkie gry improwizacyjne. Wygląda to następująco, że objaśniamy najpierw, co będziemy robić publiczności, jak, jak będzie wyglądała gra, a następnie prosimy publiczność do, publiczność do wyrażania swoich, że tak powiem, do rzucania tematów i wybieramy sobie któryś najciekawszy i zaczynamy go grać.
Rola publiczności jest bardzo ważna w przypadku gier improwizacyjnych, ponieważ my nie mamy scenariusza. Wszystko jest improwizowane, są to pomysły, które przychodzą nam do głowy ad hoc, ale przy rozpoczęciu każdej gry improwizacyjnej staramy się zapytać publiczność na początku o kilka pomysłów, o umiejscowienie akcji, o jakieś szczegóły i na bazie tych faktów budujemy scenki improwizacyjne w ramach danej, danej gry improwizacyjnej.
Ta improwizacja, myślę, tak jak mówicie, zależy od publiczności, ale wy też wnosicie coś, jakiś ładunek, jakiś, jakiś przekaz, jakąś treść, którą chcecie zawrzeć w tym, co się będzie działo na scenie. To jest bardzo, bardzo fajne. I mam takie pytanie w związku z tym, no bo działacie już dwa i pół roku. Co się działo do tej pory przez ten czas? Jak wyglądały wasze improwizacje i jak publiczność reagowała? Właśnie jak, w jaką grę wchodziliście z waszą publicznością?
Nasz debiut odbył się z okazji wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Limerick w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli po niecałym pół roku od założenia grupy. No było ciężko, ponieważ publiczność nie za bardzo rozumiała, po co my jesteśmy na scenie. Nie chciała z nami współpracować za bardzo, ale na szczęście pojawiły się dzieci, które otworzyły się na nas i od dzieci braliśmy pomysły. Było to niesamowite. To był nasz debiut. Było naprawdę było ciężko na tej scenie.
Ale mieliśmy też na przykład dwa bardzo fajne występy na Polish Art Arts Festival w Limeryku również. I tam było już poważnie, już publiczność wiedziała, po co przyszła, my wiedzieliśmy, po co tam pojechaliśmy i naprawdę nie wiem dlaczego, ale tamta w ogóle ten klimat tego teatru, który tam był, działał na nas rewelacyjnie. Ja byłem tam dwukrotnie, tutaj reszta grupy była pierwszy raz w tym roku. Nie wiem dlaczego, ale coś musi być chyba jakieś naprawdę pozytywne fluidy w tym miejscu, bo to wszystko płynie na tej scenie. Mieliśmy kilka występów jako supporty przed innymi komikami, przed stand-upowcami.
Czyli musieliście edukować publiczność, żeby załapali w ogóle, o co chodzi, jak rozumiem.
Cały czas musimy edukować, bo to jest nieznana sztuka za bardzo. To, to nadal w Polsce, w Irlandii to cały czas raczkuje. W Stanach Zjednoczonych jest ogromna rzesza improwizatorów i odbiorców improwizacji. No Europa jeszcze, jeszcze się na to aż tak bardzo nie otworzyła. Jednak widać z każdym rokiem jest coraz więcej festiwali improwizacyjnych, coraz więcej grup improwizacyjnych się zakłada i myślę, że idzie to w dobrym kierunku.
Ja myślę, że ludzie dużo bardziej znają i kojarzą kabarety i stand-up niż grupy improwizacyjne, a to jest jednak troszkę coś innego. Mimo że humor pojawia się praktycznie wszędzie, bo w naszej grupie też się pojawiają rzeczy, ale u nas ten humor jest jak gdyby niewymuszony, bo nie jest celem, celem samej gry. Natomiast ponieważ jest to improwizowane i pewne rzeczy naturalnie nie wychodzą, bo nie mamy scenariusza, nie wiemy, jak zareaguje druga osoba na scenie, także wiele rzeczy może nas zaskoczyć podczas takiej zabawy, dlatego z tego robią się sytuacje komiczne, śmieszne, które bardzo cieszą publiczność.
Aniela, chcesz coś dodać?
No oczywiście zgadzam się w pełni z, z panami, przedmówcami. <laughs> um, no już bądźmy mili dla siebie <laughs> chociaż teraz.
Nie tak oficjalnie.
Tak, to, to prawda, dlatego że tak ważna jest publiczność w naszym występie, jest absolutnie niezbędna współpraca tej publiczności i, i bardzo cenimy sobie publiczność otwartą na abstrakcyjne pomysły, gdyż im bardziej jakby abstrakcyjny temat, który nam dają, tym trudniejsze dla nas zadanie i też bardziej interesujące w późniejszych etapach tego występu, prawda? Możemy stworzyć coś zupełnie nowego i to wtedy ma, ma większy sens i jest bardziej ciekawe dla odbiorcy. Także bardzo ważne jest, abyśmy my potrafili zainicjować w publiczności tę kreatywność, te odejście od standardowych y, jakichś skojarzeń i wyjście poza to, prawda? Najczęściej robimy takie krótkie, rozgrzewkowe gry dla publiczności, aby pokazać, o co nam mniej więcej chodzi.
To dla Rafała głównie.
<laughs> Dla wszystkich.
<laughs> Dla wszystkich. Więc często zadajemy publiczności pytanie na przykład, co możemy znaleźć w lodówce i wiadomo, najpierw pojawiają się standardowe odpowiedzi, światło, szynkę, ser. Następnie potem próbujemy zmobilizować publiczność, aby znaleźli jakieś rozwiązania, których by się nie spodziewali, tak?
Zimnego trupa.
No ostatnio padł zimny trup na przykład z publiczności, ale po prostu staramy się pobudzić ich wyobraźnię, aby oni mogli pobudzić naszą. No tak to działa, jest to transakcja w, w dwie strony.
Rozumiem, że publiczność musi być otwarta na ten proces, na tą improwizację, ale ja mam takie pytanie, czyli że ktoś chciałby się przyłączyć do was, jakimi cechami, umiejętnościami powinien dysponować? Bo wiem, że prowadzicie nabór, bo słyszałam od Rolanda.
Tak, cały czas szukamy nowych członków do grupy, ponieważ cały czas potrzebujemy nowej, świeżej krwi. A jak, jakie warunki powinna spełniać taka osoba, która chce do nas przyjść? Przede wszystkim musi być otwarta na nowe wyzwania. I myślę, że to chyba jest tak naprawdę jedyna rzecz, która jest potrzebna, ponieważ przychodziły tutaj osoby, które były zakompleksione, miały problemy z wysławianiem się i to mijało, więc tak naprawdę to też nie jest, to nie jest warunkiem. Warunkiem jest otworzenie się na nowe wyzwania. To jest jedyny warunek, który jest potrzebny, żeby tu do nas przyjść i z nami improwizować.
Ja myślę, że grupa jest bardzo otwarta i rzeczywiście drzwi są otwarte dla każdego, żeby spróbował tej formy.
Zimno jest u nas na salce. <laughs>
Bo grupa jest otwarta cały czas, tak. Natomiast to, co mnie właśnie zaskoczyło podczas tego festiwalu w Limerick, na którym byliśmy, to opinia innych artystów, którzy występowali, że żeby pokazywać taką formę improwizacji, jest to, jest to pewnego rodzaju wyzwanie, bo nie każdy może sobie na to pozwolić, nie każdy daje radę, bo chodzi tutaj o pewną właśnie błyskotliwość, o pewną inteligencję, o, o pewną szybkość skojarzeń, którą chcemy mieć na scenie, żeby te scenki, które odgrywamy, nie mając żadnego scenariusza, były płynne, żeby zakończyły się w jaki, jakiś sposób, żeby nie było takich momentów dłużyzn, że nie wiemy, co powiedzieć, i to wymaga pewnego rodzaju umiejętności, które tutaj właśnie na naszej grupie ćwiczymy.
Ze swojej strony, co mogę powiedzieć, oczywiście otwartość, jak, jak Roland mówił, ale faktycznie myślę, że pytanie powinno brzmieć troszkę inaczej, mianowicie co my możemy dać osobom, bo uważam, że my możemy jako grupa dać więcej ludziom, którzy przychodzą, niż oni muszą dać nam, ponieważ improwizacja tak naprawdę dotyczy całego życia. To jest, brzmi bardzo banalnie, ale jak się o tym pomyśli, to tak to po prostu jest. W różnych sytuacjach spotykamy się, nie wiem, rozmowa z szefem, rozmowa o pracy, jakieś stresujące sytuacje, krępujące.
I też bardzo potrzebne jest szybkie reagowanie, prawda? Planowanie swoich kroków naprzód, więc myślę, że to niby jest zabawa, ale tak naprawdę jest to fajna umiejętność, która pomaga troszkę wyluzować, dać sobie szansę na pewnego rodzaju luz i pozwolenie sobie na budowanie planu na bieżąco. Są osoby, które są przygotowane tylko i wyłącznie na wydarzenia, które mogą zaplanować sobie z góry i w tym przypadku mogą spróbować właśnie bez planu zadziałać i też muszą sobie poradzić, prawda? Więc myślę, że jest to bardzo fajna umiejętność, którą można u nas nabyć w takich no, przyjaznych warunkach, bo bardzo lubimy się i wspieramy się i staramy się wspólnie nauczyć czegoś, więc zapraszamy wszystkich.
To teraz Rafał powie, z czego tak umiera ze śmiechu.
Wiesz co, ja nie umarłem ze śmiechu, ale właśnie taki sposób, w jaki teraz opowiadałaś, taki bardzo poważny i, i, i można powiedzieć naukowy, spowodował u mnie taki odruch, że...
Dobrze.
<laughs> Nie, nie.
Chciałem tylko dodać, że to się często zdarzało nas na próbach jakieś takie właśnie dziwne interakcje.
Że, że właśnie... Ale właśnie, właśnie, właśnie to się rzadko zdarza, że my tak naukowo podchodzimy do tematu tutaj w tej salce.
Ale, ale...
Raczej to są bardzo luźne, improwizowane formy, a tutaj nagle mamy taką możliwość mówienia bardzo poważnie. To też jest taka improwizacja i to mnie rozśmieszyło.
Okej.
Chciałam tylko przypomnieć, chciałam tylko przypomnieć, że jesteś w studiu Dublin City F M, więc tu jest, wiesz, to jest
Paradoksalnie, co?
Tu jest poważnie.
serio.
Tak.
Tu jest miejsce na ludzi jak ja, Rafał.
W związku z tym chciałem dodać, że no, nie, yy, <clears throat> nie, Anielka zrobiła na mnie wrażenie i po prostu jesteś, jesteś miotła. Jesteś naszą taką miotłą.
To był komplement?
No tak, no wy, wymiatasz, no.
Aha, okej. Dziękuję.
Macie tutaj już trochę właśnie przedsmak tego, co się będzie działo piętnastego grudnia, ponieważ piętnastego grudnia co się będzie działo? Co się będzie działo?
Urodziny! Nasze urodziny.
A ile lat będziecie świętować?
Dwa i pół roku.
Nie, ja myślę, że gdzieś koło godziny, półtora góra, nie?
Nie będziemy dłużyć. Wystarczy, wystarczy. Nie no, dwu, dwuletnie, tak, urodziny.
To są spóźnione, to są spóźnione drugie urodziny, ponieważ urodziny powinny być w sierpniu, ale jakoś nam się w sierpniu nie złożyło, żeby zrobić, e, więc będziemy, będziemy świętować nasze drugie urodziny, chociaż już w wieku prawie dwa, dwu i pół roku. Tak, tak, to będą nasze drugie urodziny.
A no tak, ale ja dalej nie wiem, co się będzie działo.
My też nie.
Na tym polega improwizacja.
Tak, my, my nie, też nie wiemy, ponieważ, ponieważ nie wiemy, kto przyjdzie z publiczności.
Nie wydusisz tego od nas, no.
Nie mamy pojęcia, nie znamy tych ludzi. Znaczy niektórych znamy, ale, ale większości, większo-, większości nie znamy, więc nie wiemy, jak, na jakie pomysły wpadną.
Przyjdzie na, nasza rodzina głównie.
pięćdziesiąt procent klakierów.
Czy będziemy improwizować do szynki w lodówce, czy może do zgniłej teściowej wiszącej na drzewie. Nie wiemy, więc może się wydarzyć wszystko. Mamy oczywiście zaplanowane kilka gier improwizowanych, które na pewno Ludzie znają z telewizji, ale nadal nie znamy tematu. Więc czekamy na was wszystkich, żebyście nam te tematy podrzucili, bo bez was publiczności no, nie istniejemy.
Jak słucham was, to naprawdę mam straszną ochotę przyjść zobaczyć, co tam się będzie działo, no bo nie wiadomo, co się będzie działo. Taka...
Masz ochotę, czy przyjdziesz?
<clears throat> Na razie mam ochotę. Tak. Pozostało nam tylko powiedzieć, jeśli oczywiście wiecie, gdzie można więcej informacji znaleźć o waszej improwizowanej grupie.
Ja myślę, że nasze wideo wyjaśnia tą kwestię. <laughs>
w w w kropka impro w Dublinie, pisane razem, kropka e u. Na tej stronie znajdują się wszystkie odnośniki i do Facebooka, i do Twittera, i,
I tyle.
i, i gdzieś tam jeszcze, gdzie, tam gdzie powinno być. <laughs>
Zabrzmiało tajemniczo.
Wszystkie te informacje oczywiście możecie też znaleźć na stronie facebookowej HelloIrlandia, także zapraszam Was piętnastego grudnia.
Do Biblary, Polskiej Biblioteki na Inchicore.
Dokładnie, tam się zobaczymy. Zobaczymy, jaka ta improwizacja się będzie odbywała, działa na scenie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Także myślę, że będziemy jeszcze temat improwizacji i grupy improwizacyjnej podejmować w HelloIrlandia. Ja mam nadzieję, że się znowu pojawicie na antenie, tak? Czy nie?
No taką nadzieję mamy, no.
My też mamy taką nadzieję.
Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie radiowe i do zobaczenia piętnastego grudnia w Biblary.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do kasy to którędy?
Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Słuchacie HelloIrlandia.